Ja tak w ogóle byłam zaskoczona, że tak Eliasz tak świetnie tańczy, a też mówię, no mam o rodzicach, to tacy.
<laughs> Ja kocham tańczyć.
Ale tak mi się wydaje, że jeżeli nie tańczysz, Jacek, to szkoda.
Ja tańczę dwa razy w tygodniu chodzę. Od ósmej wieczorem do dziewiątej rano tańczymy. Taniec współczesny.
Współczesny, ale to można by było wykorzystywać to gdzieś tutaj.
Jak już się nauczymy. <laughs>
Jak się nauczycie. Widzisz,
Może zrobić kurs dla nauczycieli i, i z tańca.
był w tamtym roku, były takie próby, pani dyrektor Ela Żarnowiecka próbowała zrobić coś takiego, że na, nauczyciele mogli przychodzić, bo tam siostry są, te Hackenberg, one prowadziły.
Hackenberg. Pięknie tańczył taniec żydowski.
Ja tańczyłam przez sześć lat w zespole, tym samym, którym one.
I one prowadziły. No i tu się udzielasz, widzę.
Tym samym, którym one, ale ja tam na przykład takie wewnętrzne warsztaty u nas z dziewczyną, nauczycielką w przedszkolu, to jest taki plan, już drugi rok się ciągnie, że mam zrobić, bo to jest niesamowite.
Pięknie.
Człowiek jak tańczy taniec izraelski, to zapomina w ogóle o wszelkich troskach. To jest coś tak, tak skonstruowanego, że jest niezwykłe.
A na czym się koncentrujesz w czasie tańca?
Ja koncentruję się na radości, bo już kroki znam.
<laughs> Pięknie. Dzięki wielkie.
No, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.